Już Maciek Sierpień, znów sunie kolejny atak na bramkę Janusza Knapa. Sierpień do prawego boku, do Marka Cendera. No ale to Marek Cender w czasie, kiedy był dziesięć lat młodszy i dwa kilo chudszy, to by dobiegł. Teraz niestety nie. Następnym razem trzeba dokładnie. Paweł Matys, są też radiowcy, Maciej Makuła i Arkadiusz Milcarz. Tymczasem na boisku udało się Wipom przedostać na połowę rywala, tylko na moment. Głową Rogoziński zgrywa do Macieja Cendera. Dobra jednak interwencja Andrzeja Będkowskiego. Zgranie tej piłki. Grzegorz Banaś z poświęceniem, ale przepuszczona piłka, będzie szansa na oddanie strzału. Rogoziński, Knap, bardzo dobrze, brawa dla jednego i dla drugiego. Jeszcze raz Piotrek Rogoziński.
Ja jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy zgłosili wcześniejszy akces i zgłosili się tutaj, ażeby pobiegać, bo nie jest ważny nawet ten wynik, nawet jakość gry, natomiast jest wa- ważny cel.
Mecz jest takim radosnym przypomnieniem o całej kampanii, którą prowadzimy przez cały rok.
Drużyna V I P-ów bez zmian, kilka drobnych korekt i w składzie, i w ustawieniu ekipy medialnej.
Kampania Przeszczep to drugie życie.
Kampania Przeszczep to drugie życie, tak. Próbuję w ten sposób również uruchomić te środowiska, które no, na przykład głównie zajmują się sportem, ale również V I P-ów, którzy tu dziś grają i którzy z różnych środowisk, z różnych opcji tę akcję wspierają, bo myślę, że to jest nasz wspólny sukces, jeśli jest, za który bierzemy wspólnie odpowiedzialność.
A to ten sędzia, który pokazał spalonego, mimo że go nie było. I przed nami drugie dwadzieścia pięć minut tego pojedynku. Miało być dwa razy trzydzieści, ale zgodziliśmy się grać nieco krócej.
Do tego włącza się ten apel w związku z, determina-, z, de-, z determinacją i z takim, no, wielką wolą e, walki Dominiki.
Przypomnę, po pierwszej odsłonie drużyna V I P-ów, ci na czerwono, prowadzą z dziennikarzami, ci na biało dwa do jednego.
Ja myślę, że powinniśmy nie sekundować, tylko po prostu wspierać.
Zaczęło się dobrze dla